Wyciek. Gdybyśmy byli teraz w elektrowni jądrowej, to byłby nasz ostatni film, ale całe szczęście gadamy o gierkach. Nie zajmujemy się prawdziwą pracą. Wycieki towarzyszą mediom od zawsze. Nie są domeną tylko internetu, ale to on je spopularyzował. Znacząco. Czyniąc z niego nawet sposób na promocję. Myślicie, że to nagranie z rzekomo ze Spider-Man No Way Home wyciekło przypadkiem? <laughs> Ach, wy słodkie letnie dzieciątka. To, co lata, lata temu stawałoby się jedynie materiałem na thriller sci-fi z Denzelem Washingtonem, dzisiaj jest normą. Kradzież danych, cienkie zabezpieczenia, informacje błyskawicznie rozprzestrzeniające się. Siedząc w bańce popkulturowej, pozdrawiam cię łysy, ciężko nie trafiać na co najmniej dwa przecieki dziennie. Często sprowadzające się do tego, że mój wujek pracuje w Marvelu i tego, Daredevila robią. Czy do tego, że na danej stronie patentowej zarejestrowano podejrzaną nazwę Alan Wake Remastered chociażby. Bądź tajskiej komisji przyznającej nie mniej tajskie kategorie wiekowe podesłano Grand Theft Auto Definitive Trilogy. Warto było gmerać, nie? Wspomniałem o patentach i kategoriach wiekowych, gdy istnieje jeszcze jeden najczęstszy rodzaj przecieków. Można mieć zabezpieczenia, zakazać pracownikom korzystać z telefonu w trakcie pracy, nakazać im podpisywać NDA, aby nikt w budynku i poza nim nie mógł pisnąć słówkiem, ale nie ma to znaczenia, kiedy hakerzy mogą się dostać do twoich serwerów ze swojego domu. Tak jak Gordon Freeman.
Gordon Freeman.
To człowiek wielu czynów, człowiek bez słów.
Człowiek wielu czynów. Człowiek bez słów.
Tak Half-Life to seria wielu... Tak. Po tym jak jedynka zmieniła na zawsze oblicze giereczkowa, łącząc doomowe FPS-y i statyczne przygodówki w jedną dynamiczną historię, ciężko było wyobrazić sobie, jak miałby się to przebić. I to był też problem dla samego Valve. Dwójka miała ponownie zachwycać fizyką, zdumiewać narracją, rozbudować swój świat tak, aby konkurencja wydawała się przestarzała. Twórcy nie zamierzali i nie zamierzają, no cóż, nic się nie zmienia w Valve, wypuszczać, ani nawet nie zapowiadać sequela, póki nie trafi im się kolejna rewolucja. Jest rok 2002. Niecierpliwy fan Axel Gembe postanowił samemu poszukać jakichś informacji o dwójce w najlepszy możliwy sposób. Włamując się do sieci Valve, łatwiej niż można by przypuszczać. Starając się to jak najprościej wyjaśnić, bo dużo tu technicznej mowy. Nazwa serwera, na którym założono stronę Valve, była połączona z serwerem do synchronizacji z serwerami zapasowymi, co hakerzy wykorzystywali często do podpatrywania, co się znajduje w głównym zbiorze danych. Dzięki takiemu gmeraniu Gembe odkrył, że w tej samej sieci co Valve znajduje się niezabezpieczony ani firewallem, ani praktycznie niczym serwer, dostęp do którego nie wymagał nawet hasła, starczył sam login build. Tam do absolutu brakowało jeszcze rozszyfrowania haseł do samego Valve, to już była dziecinada dla niego. On już sobie generował kody do Warcrafta 3 czy coś w ten deseń. I cyk, Miał dostęp do wszystkiego.
I pyk, i
Poszukiwania rozpoczęte w 2002 zakończyły się we wrześniu 2003, kiedy to chłopak, poza screenshotami, które nie miały trafić, a przynajmniej jeszcze, do świadomości publicznej, ściągnął cały kod źródłowy niedokończonej wersji Half-Life'a 2, którego co prawda nie potrafił odpalić, nie posiadał do tego odpowiednich narzędzi, ale hej, od czego są przyjaciele, którzy wrzucą to za ciebie do internetu, rozczarowując publikę przekonaną, że dwójka zaraz wyjdzie, obniżając morale zespołu deweloperskiego i rzekomo powodując straty w wysokości 250 milionów dolarów. Gębę był męczony przez poczucie winy, więc poczuł się w obowiązku poinformować samego Gabe'a Newella, że to on jest odpowiedzialny za wyciek. Podesłał mu parę plików prosto ze środka firmy, jasno udowadniając, że nie blefuje, i spytał się, czy w związku z tym może ubiegać się o posadę w Valve. Newell, zdesperowany, zmęczony po tylu latach produkcji dwójki i sfrustrowany, uznał to za idealną okazję na dowiedzenie się, jak dzieciak tego dokonał, oraz dorwanie tego naiwnego gówniarza. Zaprosił go na rozmowę o pracę. Skontaktował go z deweloperami z Valve, którym chłopak w 40-minutowej rozmowie telefonicznej o jego dokonaniu i dokonaniach wyjawił w szczegółach cały swój proceder. Po czym zgłoszono sprawę do FBI, które miałoby capnąć Gębego tuż po lądowaniu w Ameryce. Ci jednak przekonani, że typ może coś jeszcze odwalić w swoim rodzinnym kraju, poprosili niemiecką policję o pomoc. Aresztowano go, przesłuchano i ostatecznie skazano na 2 lata w zawieszeniu, jako że nie mógłby po takim przypadku wyrządzić dalszej, może nawet jeszcze większej szkody. Nie po tym, jak zranił swojego ulubionego dewelopera. Bardzo podobnie było w przypadku pewnego powszechnie dobrze przyjętego ekskluzywa Sony. Pod względem ambicji, pod względem zmiany branży, pod względem sposobu na hakowanko, którego nikt by się nie domyślił. Początek pandemii nie był łaskawy dla przemysłu gier, szczególnie dla już dość skrzywdzonego przez nadużywanie crunchu Naughty Dog i ostatniego The Last of Us Part 2, sequela kultowego tytułu z 2013 roku, którego otwarto zamknięte zakończenie było na tyle gęste i niejednoznaczne, że sama zapowiedź dwójki wywołała potężne emocje, bo jak to miałoby się kontynuować? Spekulacje, plotki, teorie. Gra będzie opowiadać o początkach epidemii grzyba, o Marlene, o mamie Ellie. Zagramy samą dziewczyną, już starszą. Pomożemy jej w zemście po śmierci Joela, bo te może sugerować jego pojawienie się na końcu pierwszego teasera. Było co sobie wyobrażać i było na co czekać. Choć premierę gry przesunięto już dwukrotnie dla rzekomego dopieszczenia, co w przypadku tego studia oznacza wypolerowanie wypolerowanego wypolerowanym wypolerowaniem. Pandemia sprawiła, że na początku kwietnia 2020 The Last of Us Part 2, jak i wiele tytułów, spotkało kolejne przesunięcie i to na nieokreśloną datę, i to na niecałe 2 miesiące przed premierą. Na końcu tegoż samego kwietnia do sieci wyciekły nagrania z tak kluczowymi momentami fabularnymi, że w mojej opinii były one w dużej mierze odpowiedzialne za obecną reputację tejże gry.
Czy atak był spowodowany opóźnieniem? Czy hakerzy uznali, że skoro nie chcą im dać gry, to sami ją sobie wezmą? Nie wiadomo. Wiadomo jedynie, że sprawcy byli niepowiązani z Sony czy Naughty Dog, choć mogłyby to nieco sugerować typowe dla beta testów znaki wodne, oraz to, że dostali się do serwerów w wyjątkowo wymyślny sposób. Każdy tytuł twórców Uncharted bowiem posiada klucz łączący graczy z serwerem studia. W aktualizacji którejś z jego poprzednich tytułów wykryto lukę w takimże kluczu, która pozwalała na wejście bezpośrednio w pliki, a w nich zakończenie. Zaskakująco kreatywne użycie niedocenianej broni, jaką jest kij golfowy, fabularna rewolta w połowie historii oraz walka trzech głównych postaci z perspektywy kontrowersyjnej bohaterki. Kontrowersyjnej, bo tejże tożsamość oraz <coughs> rodowód także znajdowały się na serwerze. Kto ma wiedzieć, ten wie. Nie będę spoilerować tym, którzy mają tę grę na kupce wstydu. Wierzcie mi, jest to nadrabiać. Moja recenzja trwała z godzinę. Wyrwane z kontekstu nagrania wywołały nieprawdopodobną burzę. I choć ja nadal mam cholernie mieszane uczucia co do niektórych decyzji fabularno-gameplayowych, tak wiem na pewno, że gdyby komuś nie nudziło się tak, że grzeba w update'ach produkcji sprzed lat jednego konkretnego studia, podejrzane, zdarzenia w The Last of Us Part 2 wybrzmiałyby tak, jak powinny. Nie wybrzmieć tak, jak się powinno. Zdanie opisujące większość leaków. Większość. Nie przejdzie mi przez gardło, jakoby nazwa kolejnej części Assassin's Creed mogłaby kiedykolwiek wybrzmieć, kiedy sama gra tego nie robi. Ani po premierze, ani przed premierą. Gdzieś w okresie dostarczania kopii do odpowiednich miejsc. A zdarza się, stety, niestety, że firma bądź sam kurier, któremu powierza się paczki, nie są tak przywiązani do kultury. Dostarczyć i lecieć dostarczać co innego. Zlecenie jak zlecenie. Czasem się kopnie, co by nudy nie było. W maju 2018 pospieszono się z wysyłką kluczy wchodzących w merch nowej części Assassin's Creed, której tytuł i miejsce akcji nie były jeszcze znane. A tu cyk, podtytuł Odyssey, Odyseja i grecki hełm. Jasne, każdy mógłby coś takiego podrobić. Jednak gdy przypomniało się sobie o niektórych questach w Origins oraz samym jego zakończeniu, które bezpośrednio dotyczyły Greków i Rzymian, starożytna Grecja zdawała się najbardziej prawdopodobnym miejscem na następny etap ewolucji serii, a potem polucji serii. A dokądś ci kurierzy muszą dostarczać, prawda? Do sklepów, mających bardziej rozbudowaną historię wycieków, zdecydowanie bardziej, bo to do nich tytuły trafiają przed premierą. Jak w przypadku Halo 3, którego kopie sprzedawano w brytyjskich sklepach na dzień przed premierą, bo dlaczego by nie? Albo jak w przypadku Halo 3 ODST, którego kopie sprzedawano we francuskich sklepach na miesiąc przed premierą, czego konsekwencją było wcześniutkie wylądowanie tytułu na torrentach. Albo jak w przypadku Halo 2, którego podpieprzenie z francuskiej fabryki Świętowało miesiąc temu 16. rocznicę. Czemu francuskiej? Czemu fabryki? Ano, ledwo parę dni wcześniej ogłoszono mediom, iż całość jest już gotowa i leci do tłoczni. Zaś sama kopia posiadała francuski dubbing. Ona nawet nie zdążyła trafić do sklepów. Im, jako jeden z pierwszych, dostarcza się informacje typu okładka, lista funkcji i wspieranych platform, screeny, czy nawet opis fabuły. W końcu trzeba mieć jak zaplanować strategię marketingową z wyprzedzeniem. Jakoś Media Expert musi zarobić na tych reklamach Battlefielda 2137. Z takiego bezosona przedwcześnie dowiedzieć się można było o takim Watch Dogs Legion. Nie tylko o platformach, czy o umiejscowieniu akcji w dystopijnym Londynie, ale i o sednie całej tej gry, jakim jest możliwość zagrania i przejścia całości każdym mieszkańcem tego miasta. A to był tylko jeden sklep. O Wiedźminie 3 na Nintendo Switcherze dało znać przed czasem parę azjatyckich serwisów, wszystkie podające te same dane, tę samą okładkę, zatem szanse, że to fake, były dosyć niskie. A to była tylko jedna gra. Kanadyjski Walmart wyjątkowo się popisał, gdy na swoją stronę wrzucił do zapowiedzi tytuły, które nawet nie zostały zapowiedziane. Splinter Cella ostatecznie się nie doczekaliśmy, nie tylko na wpisanym tam PlayStation 4, a w ogóle. A i kolejna Forza Horizon nie była zaskoczeniem, ale Just Cause 4? Lego DC Super Villains? Borderlands 3 na prawie rok przed ujawnieniem? Rage 2? Sequel zapomnianej gry id Software? Jak można było się tego domyślić? Skąd Walmart kanadyjski o tym wiedział? Bethesdy to nie obchodziło. Sam fakt wystarczył jej, aby na swojej oficjalnej prezentacji nie omieszkać wytknąć Walmartowi tegoż błędu w bardzo dosadny sposób.
We're starting with a game that we announced a few weeks ago through our friends at Walmart Canada, perhaps best known for their low prices and ability to keep a secret.
Nie żeby jej samej nie przydarzyła się podobna wpadka. Także wyszło coś za wcześnie. W 2015 w trakcie ćwiczenia przemowy przez reżysera Dishonored oraz prezesa Arkane Studios komuś omsknął się palec i prosto do uszu 2000 osób. Na oficjalnym Twitchu Bethesdy nie powiedziano wprost, ale dość by domyśleć się, że na mającym miejsce następnego dnia E3 zapowiedziano zostanie sequel tejże produkcji. Choć sam pokaz nie odbywał się zdalnie, więc nie wiadomo tak naprawdę, czemu ktoś z załogi streamującej miałby mieć włączonego OBS-a.
The people liked?
People liked it because it allowed you guys to get sort of just acquainted.
Excuse me, you guys are being picked up by a mic right now that's going out over the Twitch stream. So, I'm not kidding.
Ha ha ha.
Technologia dała nam swobodę i prostotę, a to potrafią wciągnąć w bagno, jeśli nie będziecie uważni. Wydawałoby się, że duża firma, duże zabezpieczenia, a tak naprawdę nikt z nas nie jest bezpieczny. Ani uwielbiani twórcy The Last of Us, ani seria Uncharted, ani rewolucyjna firma, jaką jest Valve, ani nawet moloch typu Sony, którego machlojki wyszły na światło dzienne przez aferę Apple vs Epic Games świt bezcelowości, lub moloch typu Nintendo, o którego wycieku danych można by sklecić cały materiał. <laughs> Bardzo chętnie go zrobię, dziękuję, że pytacie, bardzo dziękuję. Ani wy, Nie jesteście bezpieczni. No bo wyobraźcie sobie, spieszycie się na pokaz ważnego projektu, którego spaprać nie zamierzacie i się boicie, więc w pośpiechu. W trakcie jazdy metrem klepiecie na laptopie prezentację. Przystępnie. Nie musicie martwić się gapiami. Ktoś ciekawski zajrzy wam w ekran i widząc słupki, diagramy, wyrwane z kontekstu teksty, prędko się zniechęci i popatrzy się na co innego. Tylko że w prawym górnym rogu widać logo z niezapowiedzianym jeszcze tytułem. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, byki.